Witam Państwa na naszej konferencji prasowej. Dziękuję za przybycie. Witam również pana Damiana Baranowskiego.
Witam.
Tematami dzisiejszej konferencji będzie przyjazd posła siódmej kadencji Przemysława Wiplera do naszego miasta oraz podsumowanie 100 dni rządów Prawa i Sprawiedliwości. Poseł Przemysław Wipler odwiedzi nasze miasto w najbliższy czwartek, to jest 3 marca. Spotkanie odbędzie się o godzinie 18 w Cechu Rzemiosł Różnych na ulicy Plac Niepodległości nr 5. Serdecznie zapraszamy wszystkich Grudziądzan. Kolejnym tematem naszej konferencji jest ocena 100 dni rządów Prawa i Sprawiedliwości. Ocenę rządów Prawa i Sprawiedliwości możemy podzielić na dwie kwestie. Pierwsze są to sprawy ustrojowo-prawne oraz tematy czysto gospodarcze. Jeśli chodzi o zagadnienia czysto gospodarcze, musimy bardzo krytycznie wypowiedzieć się o działaniach Prawa i Sprawiedliwości. Takie programy jak 500+, podwyższenie płacy minimalnej, podatek bankowy czy podatek od supermarketów na pewno negatywnie wpłynie na kondycję gospodarczą naszego kraju. Ale ten temat szerzej omówi kolega Damian Baranowski, który zna tą kwestię z autopsji.
Witam serdecznie jeszcze raz. Tak jak tutaj Marcin wspomniał, z takich punktów gospodarczych udało się zrealizować obecnemu rządowi w sumie tylko dwie rzeczy, tak? Jedną z nich jest podatek bankowy i od firm ubezpieczeniowych, bo o tym wiele osób zapomina, tak? Drugą rzeczą to jest program 500+, który tutaj rzekomo ma wspomóc polskie rodziny, a raczej tutaj zwiększyć dzietność w polskich rodzinach, ponieważ no, mamy problem, no, kryzys demograficzny, tak, nas tutaj dotknął. Może zacznę od podatku bankowego. Jeżeli chodzi o tą kwestię, każda forma opodatkowania jest zła, od tego zacznijmy, tak? Ponieważ w pewnym stopniu ogranicza ona rozwój, czy to przedsiębiorstw, tak jak tutaj w tym wypadku banków, firm ubezpieczeniowych, czy też podatek od sieci handlowych, tutaj właśnie wszelkiego rodzaju sieci handlowe. To nie będą tylko supermarkety, to będą również sieci ze sprzętem elektronicznym AGD, RTV, tak? Także to dotknie naprawdę bardzo szeroko cały rynek w Polsce. Do czego to może prowadzić, może powiedzmy, ponieważ tutaj bardzo możemy mieć miejsce, mogą mieć podwyżki cen chociażby w sklepach, tak? Co już się dzieje. Sam niedawno przedłużałem sobie ubezpieczenie OC do samochodu i no niestety spotkała mnie niemiła niespodzianka, tak? Za swoje OC, które płaciłem, musiałem w tym roku zapłacić już no niestety o ponad 200 zł więcej. Także jak widać, no, na co dzień, tak, z tym będziemy się borykać, z tymi zwiększonymi cenami. No, podatek zawsze jest gdzieś tutaj przenoszony na tą jednostkę najsłabszą, ostatnią w łańcuchu pokarmowym. No, tą jednostką W łańcuchu pokarmowym ostatnią jest konsument, także no, odbije się to na każdym z nas, także tutaj ten podatek no, tak naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi. Drugą kwestią są zwolnienia w tych firmach. Banki, wiele banków zapowiedziało już zwolnienia grupowe, tak, które dotkną w skali tutaj całego sektora bankowego kilku tysięcy etatów, tysięcy. Jeżeli chodzi o firmy ubezpieczeniowe, zapowiedzi dopiero tutaj niektóre firmy zaczęły, między innymi tutaj niektóre firmy ubezpieczeniowe typu Allianz, PZU, tam już jest około 1000 zapowiedzianych zwolnień grupowych, także jak widać, no raczej nie odbija się to pozytywnie na finansach każdego z nas, każdego tutaj ze statystycznego Polaków. Na co mają iść te pieniądze? Bo tak jak wspomniałem, dwa punkty zostały zrealizowane. Pierwszy to jest właśnie te dwa podatki, które zostały wprowadzone przez rządy PiS-u. Drugą rzeczą, jaka została wprowadzona, no to właśnie jest ten program 500+. Może zacznijmy od tego 500, bo to 500 to jest właśnie te 500 zł. To ma właśnie zostać ściągnięte w formie podatków od nas, od każdego z nas. Także to nie jest tak, że jak się niektórym wydaje, że pieniądze biorą się znikąd i ludzie po prostu dostaną 500 zł. Najpierw im trzeba te 500 zł zabrać, a poniekąd gdzieś tam po drodze opłacić jeszcze pracownika, który to zrobi, dalej idąc z pracownikiem, który to gdzieś tam rozdysponuje. Także to nie jest 500 zł zebrane, a podejrzewam, że to jest w kwotach wyższych, nawet powyżej 600 zł. Także więcej nam się zabiera, niżeli nam się daje. Każdemu z nas się zabierze, część z tego otrzyma. Jeżeli chodzi o tutaj założenia programu, no to dzietność ma się zwiększyć tylko iluzorycznie, tak? To nie naprawi naszego problemu z demografią. Za kilkadziesiąt lat i tak będziemy mieli problem z wypłatą chociażby tutaj emerytur czy innych świadczeń tutaj ubezpieczeniowych, tak? Z których musi się wywiązywać ZUS już na dzień dzisiejszy. Wszelkie tutaj warianty, które są przygotowane, nawet te optymistyczne, zakładają, że ZUS-owi i tak zabraknie pieniędzy. Optymistyczny wariant zakłada, że co roku będzie brakowało 50 miliardów złotych na wypłatę bieżących emerytur i rent. Także jest to kwota bardzo duża, no, z którą nasze państwo będzie musiało się borykać. Niestety zadłużamy się coraz bardziej, także tych pieniędzy też no, niestety nie będzie coraz więcej, a jest ich coraz mniej w związku z tym, że dług trzeba obsłużyć, a część zobowiązań trzeba spłacić. Tak jak mówiłem, te 500 zł nie rozwiąże problemu tutaj demograficznego, tak? Ludziom trzeba dać swobodę, trzeba im ograniczyć te podatki, a nie jeszcze zwiększać obciążenia podatkowe. Lepszym rozwiązaniem byłoby chociażby ludziom oddać te pieniądze, nie trzeba im ich zabierać, oni zarabiają dobre pieniądze. Jeżeli ktoś zarabia najniższą krajową i dajmy na to, dostaje 1350 zł koło, to tak naprawdę zarabia ponad 2100 zł, bo tyle kosztuje pracodawcy utrzymanie tego jednego etatu. I tutaj można było się dopatrywać tych 500 zł, które można byłoby tym obywatelom dać, co byłoby lepszym rozwiązaniem, aniżeli gdzieś tutaj zabieranie wszystkim i danie nielicznym osobom, tak? Jest to o wiele lepsze rozwiązanie wedle nas.
Przy 500 mamy jeszcze ten plusik. No ten plusik raczej niczym pozytywnym nie jest, bo tak jak wcześniej wspomniałem, to za ten plus możemy sobie wziąć chociażby te zwolnienia grupowe w dotkniętych nowymi podatkami branżach, w tym bankowej, ubezpieczeniowej, czy też tej handlowej. Także no nie prowadzi to do niczego dobrego. To byłoby to, jeżeli chodzi o kwestię tutaj podsumowania tej części gospodarczej rządu. Chciałbym też tutaj zejść na nasze lokalne podwórko, ponieważ u nas no, ostatnio też się wiele dzieje, dość gorąca atmosfera wynikła, szczególnie jeżeli chodzi o szpital nasz grudziądzki tutejszy. Niedawno odwołany pan dyrektor Marek Nowak stwierdził, że no, był mobbingowany. Tak, no, można się tutaj spodziewać, że no, po prostu no, obraził się na obecną władzę, co już mu się zdarzało. No, zdarza mu się nie pierwszy raz, tak, już raz z szeregów Platformy wychodził, no i też no, niezbyt pochlebne opinie wyrażał na ten temat partii. Ale skąd się wzięły problemy? Ponieważ no, szpital jest zadłużony na pół miliarda złotych ponad już na dzień dzisiejszy, także kwota no, nie do udźwignięcia przez miasto, przez budżet naszego miasta. Także z tym to trzeba było zrobić już wcześniej, kiedy to się zaczęło pojawiać, nawarstwiać. Na dzień dzisiejszy no, wydaje się, że no, miasto nie udźwignie tego ciężaru. Już się pojawiają głosy, że szpital ma zostać przyjęty tutaj przez marszałka województwa, co byłoby rozwiązaniem dużo lepszym, ponieważ odciążyłoby nasz budżet, bo tak jak wspomniałem, no, nie da on sobie rady z pokryciem takiej dziury. Zresztą no, RIO już zakwestionowało nasz budżet, także no, to pokazuje właśnie, z jakimi problemami się borykamy, a te problemy będą gdzieś tam się w dalszym czasie pogłębiać i coś z tym trzeba zrobić. No, nasz szpital wedle statystyk leczy ponad 50% pacjentów spoza naszej gminy. Problemem jest to, że no, kto utrzymuje szpital? Miasto. Taka sytuacja nie powinna mieć w ogóle miejsca. Jeżeli my tutaj obsługujemy, że tak powiem tak brzydko, tych pacjentów spoza naszej gminy, no to gdzieś ta województwo, marszałek powinien się do tego dokładać. Najlepszym rozwiązaniem właśnie na ten moment będzie przekazanie szpitala w ręce marszałka województwa, chociaż to no, nie do końca jest jeszcze pewne, ponieważ no, by wziął na siebie no niebagatela no, pół miliarda długu, tak? Co jest naprawdę sporym obciążeniem i no, to jest problem, tak? To jest okręt, który już ma podziurawione dno, który tonie. Jeżeli zostałby na barkach miasta, no to mógłby pociągnąć ze sobą również całe miasto. Dziękuję.
Warto <clears throat> również dodać, że zadłużenie szpitala, poza błędami inwestycyjnymi, których dokonał dyrektor już na szczęście były szpitala, wynika też z tego systemu, w którym NFZ po prostu Wymusza na szpitalach ciągłe zadłużanie się, jeśli szpitale de facto chcą pomagać ludziom, jeśli mają nadwykonania, ponieważ potrzebujących jest więcej niż refundacji, to de facto szpitale muszą się zadłużać, więc jest to, można powiedzieć, taka studnia bez dna. I problem zadłużenia szpitala nie dotyczy tylko grudziądzkiego szpitala, tylko też wielu szpitali w całej Polsce. Wracając do tematów ogólnokrajowych, oceniając 100 dni rządów PiS-u, warto też skupić się na pozostałych siłach parlamentarnych. Obecna opozycja niestety naszym zdaniem nie spełnia swojej roli. Warto też przypomnieć, że Platforma Obywatelska tak długo utrzymała się przy władzy, ponieważ miała bardzo słabą opozycję w postaci Prawa i Sprawiedliwości. Teraz, gdy role się odwróciły, mamy do czynienia praktycznie z taką samą sytuacją. Ponieważ główne siły stojące w kontrze do Prawa i Sprawiedliwości, to znaczy Nowoczesna i Platforma, skupiają się na rzeczach drugo- lub nawet trzeciorzędnych. Zamiast krytykować błędny program gospodarczy Prawa i Sprawiedliwości, kierują dyskurs publiczny w stronę bezowocnego sporu o Trybunał Konstytucyjny, czy też krytykując Prawo i Sprawiedliwość za obsadzanie mediów swoimi ludźmi, podczas gdy Platforma Obywatelska robiła dokładnie to samo. Pomijając już przygotowanie merytoryczne i serię wpadek nowych posłów z opozycji, na szczególną naszą krytykę zasługuje wyciąganie spraw polskich poza granice naszego kraju. Jest to naprawdę kuriozalna sytuacja i jej pokłosie miało nawet miejsce w naszym mieście, w naszym ratuszu. Część radnych z Platformy Obywatelskiej, no jak widać ku naszemu zdziwieniu, utożsamiała się ze zdrajcami narodowymi. No, mam nadzieję, że nie pozostanie to bez pamięci i mieszkańcy będą o tym pamiętać podczas najbliższych wyborów. Takim pozytywnym akcentem na sam koniec jest opozycja, jedyna merytoryczna opozycja parlamentarna w postaci co prawda tylko kilku, ale jednak posłów, których prowadził Paweł Kukiz. Tutaj na nasze wyróżnienie możemy wyróżnić szczególnie pana posła Jaskułę ze Stowarzyszenia Republikanie, pana Kuleszę ze Stowarzyszenia Koliber i Jacka Wilka, który jeszcze niedawno współpracował z Januszem Korwinem-Mikke i był kandydatem Kongresu Nowej Prawicy na prezydenta. Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Ja chciałem zapytać, bo mówicie a propos studni rządów PiSu o tej kwestii gospodarczej, a ja chciałem zapytać o taką kwestię związaną bardziej ideologiczną. Jak oceniacie to, co <clears throat> robi Ten rząd odnośnie przejmowania wszystkich możliwych stanowisk w wszelkich możliwych instytucjach podległych rządowi, czyli zaczynając od mediów publicznych, a kończąc na sławetnych stadninach koni, w których też obsadza się ludzi swoich. Ja wiem, że argumentem może być to, że poprzednia władza robiła tak samo, no ale to prowadzi donikąd, bo za 30 lat również będzie tak samo. Jak to oceniacie?
Oceniamy to w ten sposób, że z jednej strony oczywiście jest to sytuacja patologiczna, z drugiej oczywiście też nie ma się czemu dziwić, ale najlepszym w naszym wypadku rozwiązaniem byłoby po prostu ograniczanie wpływu polityków na można powiedzieć, na liczbę miejsc, które są do obsadzenia. Gdybyśmy nie mieli do czynienia z mediami publicznymi, tylko telewizja zostałaby sprywatyzowana, nie byłoby żadnego kłopotu z obsadzaniem mediów publicznych przez polityków. To samo ma miejsce w przypadku Stadniny Koni czy innych spółek Skarbu Państwa, spółek publicznych. Uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie i droga powinna właśnie iść w tym kierunku.
Z jakiej okazji pan Wipler przyjedzie do Grudziądza?
Przemysław Wipler dokonuje, jako wiceprezes partii KORWiN, dokonuje objazdu całego naszego regionu. Jest to jedyny poseł, który nigdy nie głosował za podwyżką podatków w Sejmie siódmej kadencji i będzie zapewne poruszał sprawy gospodarcze, reform, które wprowadzał PiS, które są de facto antyreformami, ponieważ zna to środowisko również od wewnątrz, ponieważ sam został wybrany z listy Prawa i Sprawiedliwości. Czy są jeszcze jakieś pytania?
To dziękuję bardzo.
Dziękujemy.